Dobri dzéń państwù, mùszã sã na sztócëk òderwac òd lekturë. Dzysô mdzemë gôdelë ò kònferencji regionalistów „Zadomowić się w mowie”, chtërna òdbëła sã w Pùckù. Sprawdzymë, czegò më, Kaszëbi, mòżemë sã naùczëc òd Żmùdzënów a Slązôków, a czegò òni mògą sã naùczëc òd nas. Ale nôprzód òbezdrziejta klëka. Maturã z kaszëbsczégò jãzëka pisało 21 lëdzy z całëch Kaszëb. To ò jedną trzecą mni niżle w ùszlëch latach. 10 lëdzy rozsądzëło zdawac na spòdleczny niwiznie, a 11 na rozszerzony. A z czim mùszelë bitkòwac sã latosy maturantowie? Z labializacją, beloczenim czë dolmaczenim pòwiôstczi Jana Drzéżdżona.
Część gramatyczna moim zdaniem była trudna, ale tekst do przetłumaczenia, który był, nie był aż taki trudny, był dosyć łatwy.
Kaszëbsczi jakno òbéńdowi jãzëk mògą zdawac w òbrëmienim dodôwnëch egzaminów. Òd czile slédnëch lat je corôz wikszé zacekawienié ną mòżlëwòtą. Latos maturantów je równak mni, a wszëtkò bez małą wielënã ùczniów w tim rocznikù. Lubòtnicë kùrzeniô pipë zjachelë z całi Pòlsczi do Òstrzëc na piąté Mésterstwa Kaszëb „Kaszëbskô pipa”. Miónkòwelë sã w kùrzenim glëniany a drzewiany pipë.
Wszystko się mówi na Kaszubach o tabakierze, o tabace. I tabakierki są znane. Myśmy pomyśleli o tym, żeby odgrzebać coś, co również było charakterystyczne na Kaszub, czyli kaszubska pipa.
Westrzód cziledzesąt chłopów bëtnikã bëła téż jedna białka. W pierszi kònkùrencje dobéł ten, chtëren kùrził pipã nôpòmalni. To je Cezari Zemło z Szamòtuł.
Trochę ćwiczyłem, a oprócz tego dużo cierpliwości, miła atmosfera, zabawa, luz i to pomogło.
Drëgô kònkùrencjô to je kùrzenié titoniu w drewniany pipie. Dobéł Julian Drabent z Kònina. Nie felowało téż widzałëch atrakcjów. Latos bëła to rekòrdowò długô na 2 métrë tobaczera. Wcyg je sztrid ò stolëcã Kaszëb. Pò dwùch miesącach gôdô ò tim bùrméster Kartuz. Wedle ni w Dniu Jednotë Kaszëbów ji gard òstôł przëdóny pò 2 lat niezastrzodze miona bëcô stolëcą.
Gdańsk uznał, że na 19., na Dzień Jedności Kaszubów ma takie prawo. Nikt im tego nie odbiera, żyjemy w wolnym kraju. Natomiast ja stwierdzam fakt, że od ponad 2 lat gmina ma to zarezerwowane, zapisane, ma do tego prawa.
To 19 òstrëmiennika we Gduńskù pòjawilë sã tôfle z nôdpisã „Gduńsk, stolëca Kaszëb witô”. Wedle wëszëznów Gduńska gard je historiczną stolëcą, a przédnik Kaszëbskò-Pòmòrsczégò Zrzeszeniô twierdzy, że to gwësno we Gduńskù.
Wiele sã dzeje dlô rozwiju kaszëbiznë.
Jeżlë jaczés jinszé miasto pretendëje do tegò, żebë bëc stolëcą Kaszëb, to mie sã zdaje, że wikszi cësk mùszałobë pòłożëc na to, jaczé inicjatiwë w tëch gardach, w tëch miastach pòwstają. Stolëca Kaszëb bãdze tam, gdze bãdze sã dzejało nôwiãcy dlô kaszëbiznë.
W Pùckù, stolëcë Nordë, pòtkalë sã ju pòstãpny rôz regionalëscë. Równak kònferencjô òrganizowónô tu przez pòwiat a bibliotekã pierszi rôz mia midzënôrodny a midzëetniczny charakter. Ji hasło to „Zadomowić się w mowie”. A żebë kùrbic ò jãzëkù, zjachelë sã dzejôrze ze Sląska, òsoblëwie z Gliwic, Żmùdzy na Lëtwie, no i òczëwistno z Kaszëb. Główny cél to wëmiana doswiôdczeniów. Jeżlë chòdzy ò jãzëczi kaszëbsczi a żmùdzczi, to są òne doch ju òficjalno ùznóné.
Żmùdzczi i kaszëbsczi to je mòwa, chtërna mô swój ùrok i barwã, i swòjã gramatikã. Je wbrew niejednym nawet òsobóm z titułama profesorów, je mòwą kòmùnikatiwną, że më so mòżemë pòrozmiec pò kaszëbskù i w ùrzãdze, i na salonach, na wiôldżich ùroczëstoscach, ale téż doma. Ò to chòdzy.
Ze sląsczim je jinaczi. Nen ùznôwóny je za gwarã, równak to nie znaczi, że nie je òn ùżiwóny.
Gŏdŏ się jak najbardziej, gŏdają dzieci, gŏdają starsi, gŏdają starki, mamy różne konkursy, ale gwara to nie skansen, tylko ona rzeczywiście żyje i jest uprawiana w praktyce i gŏdōmy cały czas.
Terô czegò regionalëscë z trzech môlów mòglë sã wzajemno òd se naùczëc? Slązôcë a Żmùdzëni òd Kaszëbów zdôwô sã, że nôwicy, jeżlë chòdzy ò wszëtczé prawné sprawë związóné z jãzëkã.
Tak jak nama tu dzysô pòwiedzelë, że Kaszëbi ju mają sã czim pòchwalëc, bëc z czegò bùszny, z tëch naszich dokôzów. Terô chcemë jima pòmòc w tim, z czim më mielë problemë.
Ò co òni nôbarżi pitają?
Nôbarżi ò regùlacje prawné. Mie to dlô Żmùdzënów bëło przede wszëtczim baro drãdżé do zrozmieniô. Òni mielë nôdzejã, że te regùlacje eùropejsczé jima pòmògą, ale doch wiémë, że w Ùnii Eùropejsczi ni ma regùlacji, chtërna òd razu sã przenosy na prawò krajowé, a z tim na Lëtwie, na Żmùdżi mają nôwikszé jiwrë. Jeżlë ni mają regùlacji prawnëch, to jich ùdbë nie mògą bëc zrealizowóné.
Kiek teko domėtis kašubų.
Nôwikszą różnicą midzë kaszëbsczim a żmùdzczim je to, że jãzëk kaszëbsczi je ùżiwóny szerzi, są ksążczi, je edukacjô, a na Żmùdzy ni ma tegò tak wiele.
Më sã ùczëlë òd Frizów. Bò tak to trzeba przëznac, ma do nich jezdzelë na taczi studiny, jakbë mòżna pòwiedzec, nôùka, jak to òni robilë ù se i z mediama, i w szkòłach, i na rozmajitëch etapach.
Terô do nas przëjéżdżają, chwôlącë sã téż tim, co òni ù se robią. Tak że jô mëszlã, że to ùgwësnienié, że më jidzemë dobrą drogą.
To równak nie òznôczô, że naji gòsce blós òd nas sã ùczą. Më òd nich téż wiele mòżemë wzyc.
Sytuacjô sã pòwtôrzywô to, co bëło 20 lat do wslôdë, tak? To bëłë te czasë, czedë przëjéżdżelë lëdze z zapadny Eùropë i pòkazywelë nama wszelejaczé mòżlëwòtë, ale pewno dlô nich fascynëjący béł ten zapał, chtëren béł w nas, tak? Ta chãc do dzejaniô i taczi kraft, jô bë to tak pòwiedzôł. I mëszlã, że terô më sã zamienilë z nima placama, tak? Më jesma tima, chtërny mają ju jaczés dreftë wëdeptóné, wiedzą, jak to zrobic, ale jô nie wiém, czë tegò kraftu je tëli, co bëło 20 lat do wslôdë.
Myślę, że my Ślązoki i tu i lud kaszubski na pewno te, o czym pan przed chwilą wspomniał, te wszystkie takie trudności, wątpliwości przezwyciężymy, a po to są te konferencje, żebyśmy sobie tą swoją historię przekazywali, z tej historii wyciągali wnioski, a my możemy być jako Ślązoki i tu rejon kaszubski z tej historii i z tej teraźniejszości być dumni. I to chcę podkreślić, możemy być dumni.
Wôrtno je zaznaczëc, że wizyta Slązôków kòl nas nie je pò to, żebë dowiedzec sã, jak doprowadzëc do ùstanowieniô gwarë jãzëka. Tegò naji gòsce nie są jesz gwësny.
Są naciski różnych grup społecznych, różnych ruchów, które się tworzą, które się aktywują przy różnych akcjach i politycznych, i teraz przy spisie narodowym, ale czy to tak dokładnie jest dobre i czy my byśmy tego do końca chcieli, my jako mieszkańcy, to nie wiem, bo myślę, że ta gwara też ma swoje uroki i czy trzeba to aż doprowadzać do języka, no tutaj bym była raczej sceptycznie nastawiona.
Za to baro cekawi dlô Slązôków béł referat Karola Rudë, chtërny òpòwiôdôł ò Kaszëbach z Kanadë, a ò tim, w jaczi fòrmie jãzëk kaszëbsczi zachòwôł sã kòl nich.
Ta kaszëbizna je jinszô òd ti, jaką gôdô sã kòl nas. Nie naszła na nią taczi cësk, wpłiw pòlsczégò jãzëka jak kòl nas. Téż ten cësk miemiecczégò béł jinszi, bò òni z Miemcama mielë mni do czënieniô jak më, ale ten cësk anielsczégò znowù sã pòkôzôł i stądka dzywné słowa taczé jak zmienic ùżiwóné na zmianã ze schange'owac, czë słowa playac miast grac. Kònstrukcje téż zdaniów, nieczedë cekawé translacje pòwiedzeniów.
Myślę, że to jest bardzo, bardzo ciekawe, bo jakbyśmy to odnieśli do naszej gwary, to też by to było inaczej gŏdŏ się u nas, a inaczej jak tam, myślę, że tutaj bardziej ze Śląska to jednak mniejszości jakieś tam etniczne czy takie narodowe można by znaleźć u naszych zachodnich sąsiadów, czyli w Niemcach.
Tak samò Kaszëbi jak Żmùdzënie czë Slązôcë chcą dali dzejac na niwie regionalny a jãzëkòwi. Wszëtcë pòdczorchiwają, że taczé pòtkania jak no w Pùckù mògą w tim pòmòc, a wskazac chòcbë nowé stegnë do dzejaniô. Naji gòsce nawetka rôczą na pòdobné pòtkania do se.
Labai gera idėja.
Taczé kònferencje to baro dobrô ùdba. Mómë ze sobą wiele wspólnégò i móm nôdzejã, że ùdô sã zòrganizowac taczé pòtkanié téż kòl nas.
Ta współpraca już jest, będzie kontynuowana, bo we wrześniu też mamy konferencję Śląsko-Kaszubskie właśnie doświadczenia, na które zapraszamy też was serdecznie, żeby właśnie pokazać też z innej strony, co wam się udało w tym zakresie zrobić.
Kònferencjô na pewno mdze téż mia swòje pòstãpné edicje w Pùckù. Terôzka regionalëscë pòtkalë sã sódmi rôz, ósmi téż mdze, bò takô je ùdba na kònferencjã, żebë bëła òna cyklicznô.
W 2004 roku często spotykaliśmy się z takim zdaniem nauczycieli z Nordy, że na te wszystkie konferencje, które organizowane są przez Kuratorium Oświaty, do Gdańska jest po prostu daleko. I rzeczywiście nauczyciele z Helu, z Pucka, ze Swarzewa, no, mieliby problem z dojechaniem chociażby na godzinę 8 rano i spędzeniem tych kilku godzin w kuratorium w Gdańsku. Zrodziła się inicjatywa powołania konferencji dla nauczycieli regionalistów na terenie powiatu, wtedy jeszcze tylko powiatu puckiego. Spotkała się z dużą przychylnością ówczesnych władz, władz powiatowych i tak trwa do dzisiaj.
Ò wszëtczich aktualnëch sprawach związónëch z kaszëbizną czë regionalizmã, a òsoblëwie ju z jãzëkã czë lëteraturą, mòżemë czëtac w dodôwkù do Pòmeranie Stegna. Terô je rëchtowóny jegò pòstãpny numer.
Do Stegnë wiedno wôrt je zazdrzec, chòcbë dlôte, żebë përznã tegò kaszëbsczégò słowa bëlnégò so pòczëtac. Tim razã do Stegnë wôrt je zazdrzec, òsoblëwie, żelë chtos mô môłé dzecë, chce ùczëc kaszëbsczégò jãzëka, abò żelë chtos ùczi w szkòle, abò chce sã ùczëc kaszëbsczégò, bò mdzemë gôdelë i piselë pò prôwdze barżi ò lëteraturze dlô dzecy. Jak to wëzdrzi, jaczi mómë pòkrok zrobiony, żelë jidze ò tã lëteraturã òd gdzes 10, 11 òstatnëch lat, czë pò prôwdze te rozmajité bôjczi, jaczé są wëdôwóné, czë to je to, na co i starszi, i szkólny żdają, czë to, co je w ùczbòwnikach, je na dobri niwiznie, jakô sygnie nama do tegò, żebë wësztôłcëc pózni to młodé pòkòlenié w taczim przënãcenim do czëtaniô pò kaszëbskù, bò ò to téż doch w tim jidze. No i òkróm te przëzdrzimë sã Sztefanowi Żeromsczémù, jegò kawlóm na Kaszëbach, bò téż tu béł. No i wszëtczégò zdradzëc ni mògã, sygnijta do Stegnë, ùzdrzita, że pò prôwdze je wôrt.